Cześć.
Pięknie wyglądasz.
Co?
Pięknie wyglądasz.
Dziękuję bardzo.
Ładna jesteś jak na dziewczynę.
Dziękuję bardzo.
Mogłabyś być moją kolejną dupeczką.
Tak, ale ja mam piętnaście lat.
Ale... O Boże, ja się patrzę teraz, wiesz na co się patrzę?
Na co się patrzysz?
No zgaduj.
Nie mam pojęcia.
Na coś białego.
Co?
Na coś białego.
Nie trzeba.
Aha. Masz streamka?
Nie mam stream. Kurde. Poczekaj chwilkę. Przepraszam.
Jak masz na imię?
Dobra. Patrycja, a ty?
Ja ma... Dawid, mam też streama dwa cztery zero, dwieście czterdzieści osób cię ogląda.
O, pozdrawiam.
Ale ładne masz te cycuszki.
Pozdrawiam.
Serio.
Nie. <laughs> Dziękuję.
Ładne masz. Masz chłopaka?
Nie mam chłopaka.
Spotkamy się?
A skąd jesteś?
Z Łodzi?
Z Łodzi?
Tak.
A, okej.
Spotkamy się? Proszę.
Jasne.
Pamiętolę ci te cycuszki.
Dobrze.
Co ty na to?
Nie no, nie wiem.
<laughs> Rozumiem, rozumiem. Bierz, robię sobie jajca, jaja sobie robię, nie mówię tego na serio.
Domyśliłam się.
Ale ty spoko dziewczyna, spoko. Masz takie piersi jak Pamela Anderson.
Dziękuję bardzo. O kurczę, aż tak?
No widać to przez kamerkę. <laughs> Widać to, widać. <laughs> Wow, zawstydziłaś się, widzę.
Nie, nie.
<laughs> Tak, zawstydziłaś się, nie kłam, nie kłam.
Masz... Gdzie, a gdzie masz streama?
Na YouTubie wysłałem ci nazwę.
Aha, no dobra. Okej, dziękuję.
Zrobić zdjęcie, wejdziesz na mojego streamka?
Co?
Wejdziesz na mojego streama?
Jasne, że wejdę.
A masz może G T A pięć?
Mam G T A pięć.
A zagralibyśmy?
Jasne.
Ja mam Dawid Jasper, Jasper Tiger, podłoga jeden dziewięć osiem siedem.
Nie zapamiętam.
A wysłać ci może?
Jasne.
No to poczekaj, tylko... Yy, tylko wejdę tutaj, poczekasz?
Poczekasz?
Mhm.
Poczekaj.
Message from the
Jasper Tiger.
Szabi. Jeden złoty. Dawid, ty i zboczeńcu.
Czekaj.
Co?
Yy, nie, bo ktoś mi donate'a wysłał. Yy, proszę, wysyłam ci już yy, moją nazwę. Tylko powiedz mi, jaką koleżanko, jakie masz zdjęcie, to będę wiedział.
Y, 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 y.
Jakie masz?
Już jestem. Y, taką blondynkę na zdjęciu mam.
Ale masz dziewczynę na grze, tak? Dziewczynę.
Tak, tak.
A wejdziesz teraz, koleżanko?
Teraz nie mamy jak za bardzo, ale za chwilkę.
Okej, to zrób może zdjęcie, nie zapomnij tego, że zrobić zdjęcie teraz?
Tak, tak, zrobiłam.
Dobrze, dziękuję ci, to ja będę też na G T A, dobrze. To ci, to ci przyjmę, okej? To pa pa! Czekam na spotkanie.
Dobrze.
Wiesz, wiesz po co?
Po co?
Żeby ci pamiętali cycuszki.
Ale co?
Żeby ci pamiętali cycuszki.
Chwilka jeszcze. Y, bo... No.
Mówię, że czekam na spotkanie.
O nie.
Słyszysz?
No. Tak.